Cześć, dziś szybciutko idziemy do siatkówki. Wieje strasznie, więc będzie troszkę tak powiewać. Sorry, do siatkówki, do owocówki. Dolne kwatery. Słuchajcie, jest kilka owocówek. Mamy 2, 2, 4, 6 owocówek, więc tu nie ma żadnej paniki. Idziemy teraz od razu do siatkówki. Czekajcie, niech mi się tylko tutaj wszystko ustawi. Zobaczcie, tak to wygląda teraz. Parę. Idziemy do siatkówki. Wieje jak cholera. Idziemy do siatkówki. O, trochę tego mączniaka tu zwalczyłem, powiem wam. Ale jeszcze jest z czym walczyć. Idziemy do siatkówki. Już patrzymy siatkówkę. Coś tu jest nałapane więcej. Czekajcie, jak z ostrością. Widać, coś widać. Już wyciągam siatkówkę. Tak, nie wiem, czy tak do słońca będzie widać. Wiecie co, nie widzę tutaj nic nowego, co by było zakropkowane poza kropkami. Więc tu na dolnych kwaterach spokój. Później będą górne kwatery, bo tam jadę jeszcze kosić trawę na górnych kwaterach właśnie, więc będą górne kwatery. No i zobaczcie, tak wygląda tu akurat honej. Fajnie, ładne rozłożenie. Ładne rozłożenie na liściach, w koronie. Liście jeszcze przy tym honeju tutaj mi wyglądają w miarę solidnie, ale honej ma to do siebie. Zobaczcie, może mi się uda tutaj zejść na dół. Nie wiem, czy to widać na tych liściach, ale zaczynają się już przebarwienia. Ale to przy honeju to normalne. Już z kilkoma osobami rozmawiałem, które mają honeja. No i po prostu no, to jest właśnie honej. Na starszych drzewach, zobaczcie, zawiązki te drobne, wszystko opada. Zostają same ładne, ładne zawiązki, grube. Wszystko drobne tutaj mi pospadało. Zostają fajne, grube zawiązki. Tu jeszcze na części mam nieściągnięte nawadnianie, na drugiej części już nawadnianie zdjąłem. Trochę puściłem, żeby posprawdzać sobie wężyki, wszystko w miarę chodzi. Jeszcze liście wyglądają normalnie, ale tak jak na tym liściu, zobaczcie, już są przebarwienia. No ale to honej, tak to wygląda przy honeju. Dobra, do zobaczenia na górnych kwaterach.
Na górnych kwaterach idziemy do siatkówki. Zobaczymy, co tu się dzieje. Słuchajcie, cisza. Nie widzę tu nic, co by było nowego. Także z siatkówką jest tu spokój. Teraz jeszcze do owocówki. I po drodze zobaczcie. Jeszcze kilka zostało zawiązków mniejszych, ale jeszcze to wszystko będzie odpadać. A tak to mniej więcej u mnie się już wszystko praktycznie tu na Prince'ie wyklarowało. Mniej więcej co zostanie. Jeszcze gdzieś coś, o, tak jak tu, zobaczcie. Chociaż się jeszcze zawzięcie trzyma, ale on odpadnie. Także coś tam zostanie. O, tak ładnie odpadają. Także zostanie trochę towarku. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Idziemy do owocówki tu, żeby nie przedłużać. Na szybciutko. Owocówka. Już to wyciągnę. Patrzę, patrzę, szukam. Jedna, dwie sztuki, które nie są zaznaczone, czyli nic się nie zmieniło. Czyli zabieg skuteczny i tyle w temacie. Także jeszcze mi zostaje tutaj dalej kontynuacja ochrony na parcha. Zobaczcie, są plamy. Nie wiem, czy to widać. Są plamy parcha. O tu. Także nie to, że go nie ma, tylko jest. Więc to trzeba będzie kontynuować chronić, zapobiegać i tyle. I dokarmiać, dokarmiać, chronić, zapobiegać. Dobra. Lecę dalej mordować trawę. Do zobaczyska. Cześć.